Pilne. Właśnie ujawniono, co znaleziono wewnątrz grobu Mojżesz i religijni ludzie na całym świecie są w panice.
Szukanie grobowca Mojżesza to zawsze była mega emocjonująca sprawa, często wywołująca taką przyjacielską rywalizację między archeologami a historykami, żeby w końcu odkryć prawdę o tej legendarnej postaci, nie? Mojżesz ma ogromne znaczenie w chrześcijaństwie, islamie i judaizmie, jest po prostu centralną postacią w religiach abrahamowych. Tajemnica wokół jego miejsca ostatecznego spoczynku utrzymywała się przez wieki, rozpalając wyobraźnię wiernych i naukowców. No ale ostatnio najnowsze twierdzenie znanego eksploratora Josha Gatesa wywołało niezłe poruszenie na całym świecie. Gates twierdzi, że odkrył dawno zaginiony grobowiec Mojżesza ukryty pod sztuczną kamienną konstrukcją. To objawienie wzbudziło zarówno entuzjazm, jak i gorące debaty w społecznościach religijnych. Ale uwaga, intryga nie kończy się na samym odkryciu grobowca. Relacja Gatesa o tym, co znalazł w środku, jest po prostu przerażająca i sprawia, że wielu zaczyna kwestionować konsekwencje tego odkrycia dla swojej wiary. Szczegóły odkrycia Gatesa i ten niepokojący widok, którego był świadkiem wewnątrz grobowca, z pewnością was prześladują. Przygotujcie się na to, że wasze rozumienie historii i religii zostanie wystawione na próbę, gdy zagłębimy się w tę niezwykłą opowieść. Życie i dziedzictwo Mojżesza. Mojżesz, czczony jako prorok, który wyprowadził Izraelitów z egipskiej niewoli, bez wątpienia zasługiwał na wielki pochówek i pomnik na miarę swojego niezwykłego życia. Narracja otaczająca jego życie i poszukiwania miejsca jego ostatecznego spoczynku intrygowały i fascynowały zarówno badaczy, jak i wierzących. Pomimo bogactwa historycznych i religijnych przekazów, które szczegółowo opisują dokonania Mojżesza, dokładno, a lokalizacja jego grobowca pozostała owiana tajemnicą. Zaintrygowany tą zagadką, nieustraszony eksplorator Josh Gates wyruszył w podróż na górę Nebo, starając się odkryć sekrety związane z miejscem pochówku Mojżesza. Zanim zagłębimy się w niezwykłe odkrycia Gatesa, musimy lepiej zrozumieć życie Mojżesza i powody trwałej fascynacji jego miejscem ostatecznego spoczynku. Przyłączcie się do nas, gdy odsłaniamy zaskakujące aspekty życia tej legendarnej postaci i badamy znaczenie jego miejsca pochówku w annałach historii i wiary. Mojżesz, postać o ogromnym znaczeniu religijnym, zajmuje prominentne miejsce w judaizmie, chrześcijaństwie i islamie. Jego historia, którą znajdziemy głównie w księgach Wyjścia, Kapłańskiej, Liczb i Powtórzonego Prawa w Biblii Hebrajskiej, przedstawia go jako proroka, przywódcę i prawodawcę, którego życie i czyny odbijały się echem przez wieki i kultury. Urodzony w Egipcie pod koniec czternastego wieku przed naszą erą, w czasach niewoli Izraelitu, Życie Mojżesza zaczęło się od wyroku śmierci. Faraon nakazał zabicie wszystkich nowonarodzonych chłopców hebrajskich, aby powstrzymać wzrost ich populacji. W desperackiej próbie uratowania syna, matka Mojżesza umieściła go w koszyku i spuściła go na wodę Nilu. Cudem odnalazła go córka faraona, która wychowała go jak własnego syna, nadając mu imię Mojżesz, co oznacza wyciągnięty z wody. Dorastając jako egipski książę, Mojżesz cieszył się przywilejami i edukacją królewską, ale pozostał głęboko związany ze swoimi hebrajskimi korzeniami. W wieku czterdziestu lat kluczowe wydarzenie zmieniło bieg jego życia. Będąc świadkiem brutalnego bicia hebrajskiego niewolnika przez egipskiego nadzorcę, Mojżesz zareagował impulsywnie, zabijając Egipcjanina i ukrywając ciało. Kiedy faraon dowiedział się o tym czynie, Mojżesz został zmuszony do ucieczki z Egiptu, aby uniknąć kary śmierci. Mojżesz szukał schronienia w Midianie, gdzie spotkał Jetro kapłana i ostatecznie poślubił jego córkę Sipporę. Przez następne cztery dekady Mojżesz żył jako pasterz, opiekując się stadami Jetro. Jednak jego życie było dalekie od zwyczajnego. Pewnego dnia, gdy pasł owce na górze Horeb, znanej również jako Góra Synaj, Mojżesz doświadczył boskiego spotkania. Był świadkiem płonącego krzewu, który cudownie pozostawał nietknięty przez płomienie. Z tego niezwykłego miejsca Bóg przemówił do Mojżesza, nakazując mu powrót do Egiptu i uwolnienie Izraelitów z ich uciążliwej niewoli. Misja i plagi. Uzdolniony przez Boga niezwykłymi umiejętnościami, by przekonać zarówno faraona, jak i Izraelitów o swojej boskiej misji, Mojżesz wrócił do Egiptu w towarzystwie swojego brata Aarona, który służył jako jego rzecznik. Razem zażądali od faraona uwolnienia Izraelitów. Odmowa faraona wywołała serię dziesięciu niszczycielskich plag na Egipt, zaaranżowanych przez Boga za pośrednictwem Mojżesza. Te plagi, w tym zamiana Nilu w krew, inwazji żab i szarańczy oraz śmierć pierworodnych, ostatecznie zmusiły faraona do ustąpienia i zezwolenia Izraelitom na wyjście. Narracja życia Mojżesza rozwija się w kontekście dziesięciu plag, serii boskich interwencji, które zdewastowały Egipt. Nil, siła życiowa ziemi, zamienił się w krew, a następnie pojawiły się roje żab, komarów i much. Choroby nękały bydło, a bolesne wrzody dotknęły Egipcjan. Burze gradowe uderzyły w ziemię, szarańcza pożarła ap, rawy, a ciemność ogarnęła królestwo. Dziesiąta i najbardziej niszczycielska plaga, śmierć pierworodnych, nie oszczędziła żadnego domu, nawet faraona. Aby chronić swoje dzieci przed tą ostatnią plagą, Izraelici oznaczyli swoje drzwi krwią ofiarnego baranka, rytuał, który stał się fundamentem tradycji Paschy. Śmierć syna faraona ostatecznie zmusiła go do uwolnienia Izraelitów, rozpoczynając monumentalny eksodus około tysiąc dwieście pięćdziesiąt lat przed naszą erą, Eksodus, Synaj i cztery dekady. Pod przywództwem Mojżesza Izraelici wyruszyli w zdradliwą podróż w kierunku ziemi obiecanej, Kanaanu. Jednak faraon, ogarnięty żalem, ścigał ich ze swoją armią. Kiedy Izraelici znaleźli się w pułapce między Morzem Czerwonym a nadciągającymi siłami egipskimi, Mojżesz, prowadzony przez Boga, wyciągnął rękę nad morze. Cudownie wody się rozstąpiły, tworząc suchy korytarz, przez który Izraelici mogli uciec. Gdy tylko dotarli do bezpiecznego miejsca, wody wróciły, pochłaniając egipską armię. Eksodus Izraelitów doprowadził ich na górę Synaj, gdzie Mojżesz otrzymał od Boga dziesięć przykazań. Te boskie prawa, wyryte na kamiennych tablicach, obejmowały fundamentalne zasady, takie jak szanowanie rodziców i zakazy zabójstwa, kradzieży i kłamstwa. Dziesięć przykazań stało się podstawą prawa i etyki żydowskiej, kształtując kodeks moralny niezliczonych pokoleń. Jednak po tysiąc d dróż przez pustynię przedłużyła się do czterdziestu lat z powodu nieposłuszeństwa i braku wiary Izraelitów w Boga. W tym okresie Bóg podtrzymywał ich manną, cudownym pokarmem, który pojawiał się codziennie. Kiedy nękało ich pragnienie, Mojżesz uderzył w skałę i wypłynęła woda. Służył jako przywódca, mediator i nauczyciel, rozstrzygając konflikty i przekazując prawa Boże. Mojżesz założył również przybytek, święty namiot, w którym Izraelici mogli ksiądz komunikować się z Bogiem. Koniec Mojżesza i tajemnica pochówku. Pomimo jego instrumentalnej roli w prowadzeniu Izraelitów i otrzymaniu prawa Bożego, życie Mojżesza zakończyło się trwałą tajemnicą, jego miejscem ostatecznego spoczynku. Biblia relacjonuje, że Mojżesz zobaczył ziemię obiecaną z góry Nebo, ale nie pozwolono mu do niej wejść. Zmarł w Moabie, a jego miejsce pochówku pozostaje owiane mrokiem. Ta zagadka intrygowała uczonych, teologów i poszukiwaczy przygód przez wieki, dodając kolejną warstwę intrygi do życia tej niezwykłej postaci. W ostatnich czasach poszukiwanie miejsca pochówku Mojżesza rozpaliło ciekawość i pasję wielu. Wśród tych, których to intryguje, jest Josh Gates, doświadczony odkrywca i osobowość telewizyjna, który wyruszył na ekspedycję na górę Nebo, miejsce tradycyjnie związane z ostatnimi dniami Mojżesza. Góra Nebo, położona w dzisiejszej Jordanii, oferuje panoramiczny widok na okoliczny krajobraz, co potwierdza biblijny opis Mojżesza oglądającego ziemię obiecaną z jej szczytu. Chociaż ostateczne dowody archeologiczne pochówku Mojżesza na górze Nebo są nadal nieuchwytne, historyczne i religijne znaczenie tego miejsca jest niezaprzeczalne. Służy jako świadectwo trwałej mocy wiary i głębokiego wpływu przywództwa Mojżesza. Ekspedycja Gatesa miała na celu rozwikłanie tajemnic otaczających to starożytne miejsce, mając nadzieję, że ud a się wykopać wszelkie wskazówki lub artefakty, które mogłyby rzucić światło na ostatni rozdział życia Mojżesza. Poszukiwanie grobowca Mojżesza to nie tylko przedsięwzięcie archeologiczne, to podróż o znaczeniu duchowym. To świadectwo trwałej mocy jego historii, która rezonuje przez tysiąclecia i nadal inspiruje niezliczone osoby. Od jego cudownego ocalenia jako niemowlęcia, po jego kluczową rolę w wyprowadzeniu Izraelitów z Egiptu i otrzymaniu dziesięciu przykazań, życie Mojżesza to gobelin utkany z wiary, odwagi i niezachwianego oddania Bogu. Tajemnica wokół jego miejsca ostatecznego spoczynku dodaje kolejną warstwę intrygi do jego już niezwykłego dziedzictwa. Służy jako przypomnienie enigmatycznej natury historii i trwałej mocy wiary, która przekracza czas i miejsce. W miarę jak odkrywcy tacy jak Josh Gates kontynuują poszukiwania odpowiedzi, dziedzictwo Mojżesza pozostaje tak żywe i aktualne jak zawsze, inspirując pokolenia do przyjęcia wartości wiary, przywództwa i wytrwałości, które uosabiał. Transgresja i góra Nebo. Po prowadzeniu Izraelitów w czterdziestoletniej podróży przez niegościnną pustynię, Mojżesz, czczony prorok, wspiął się na wietrzne szczyty góry Nebo. Z tego punktu widokowego Bóg udzielił mu zapierającego dech w piersiach widoku na ziemię obiecaną, ziemię opływającą mlekiem i miodem. Jednak z powodu wcześniejszego wykroczenia przy wodach Meribach, gdzie Mojżesz uderzył w skałę zamiast przemówić do niej, aby wypłynęła woda, jak nakazał Bóg, zabroniono mu wejścia do tej upragnionej ziemi. Biblia odnotowuje jego śmierć na górze Nebo, a jego ciało zostało tajemniczo pochowane przez samego Boga w nieujawnionym miejscu. Szacuje się, że to wydarzenie miało miejsce około tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden lat przed Chrystusem, co oznaczało koniec epoki i początek trwałej zagadki. Chociaż góra Nebo tradycyjnie utrzymywała tytuł miejsca ostatecznego spoczynku Mojżesza, ostatnie odkrycia eksploratora Josha Gatesa rzuciły cień wątpliwości na to od dawna utrzymywane przekonanie. Wskazówki uzyskane ze starożytnych tekstów i lokalnych legend sugerowały inną lokalizację, ściśle związaną z Jeziorem Galilejskim, akwenem przesiąkniętym historycznym i religijnym znaczeniem. Ekspedycja na Jezioro Galilejskie. Na początku dwa tysiące osiemnastego roku Josh Gates i jego zespół rozpoczęli ambitną ekspedycję, aby rozwikłać tę tysiącletnią tajemnicę. Uzbrojeni w bogactwo dokumentów historycznych, szczegółowe mapy i najnowocześniejszą technologię, zamierzali zbadać podwodne miejsca w pobliżu Jeziora Galilejskiego, mając nadzieję odkryć artefakty lub konstrukcje związane z enigmatycznym prorokiem. Ich arsenał technologiczny był równie imponujący Co ich determinacja. Zdjęcia satelitarne, oprogramowanie do mapowania, radar penetrujący Ziemię, G P R, drony i technologia skanowania trzy D zostały wykorzystane w ich poszukiwaniach. Zdjęcia satelitarne umożliwiły im identyfikację cech terenu, które zgadzały się z opisami znalezionymi w starożytnych tekstach, podczas gdy oprogramowanie do mapowania umożliwiło stworzenie precyzyjnych podwodnych map. G P R, z jego zdolnością do widzenia pod dnem jeziora bez naruszania potencjalnych stanowisk archeologicznych, okazał się nieoceniony w poszukiwaniu ukrytych komór lub konstrukcji. Wysiłki zespołu nie przyniosły jeszcze ostatecznych dowodów na istnienie grobowca Mojżesza, ale każda ekspedycja wnosi nowe spostrzeżenia i możliwości. Ich skrupulatna praca podtrzymuje ciągłe poszukiwania rozwiązania jednej z najbardziej intrygujących zagadek w historii, poszukiwania, które wciąż fascynują świat mieszanką starożytnej tajemnicy i nowoczesnej technologii. Podwodne odkrycie. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku zespół rozpoczął poszukiwania pod falami Jeziora Galilejskiego, wykorzystując zaawansowany sonar boczny i technologię sonaru wielowiązkowego do skrupulatnego mapowania dna jeziora i identyfikowania nietypowych formacji. Ich drobiazgowe wysiłki zaowocowały odkryciem zatopionego okrągłego kamiennego pomnika, dolmenu, zbudowanego z masywnych bazaltowych skał. Ta imponująca struktura, mierząca zdumiewając siedemdziesiąt metrów średnicy i wznosząca się na dziewięć metrów i siedemdziesiąt centymetrów wysokości, kryła w sobie ogromny potencjał do odkrycia sekretów przeszłości. Dolmeny, często kojarzone ze starożytnymi praktykami grzebalnymi, wzbudziły entuzjazm w zespole, ponieważ to miejsce mogło być związane z Mojżeszem lub oferować kluczowe wskazówki na temat jego miejsca ostatecznego spoczynku. Z pieczołowitą ostrożnością przystąpili do delikatnego procesu badania dolmenu, ostrożnie usuwając warstwy mułu i osadu, które gromadziły się przez tysiąclecia. Ten skrupulatny proces, który trwał kilka tygodni, wymagał najwyższej ostrożności, aby zachować delikatne, starożytne kamienie. Podczas wykopalisk z głębin wydobyto liczne artefakty, w tym fragmenty ceramiki i narzędzia, dostarczając namacalnych dowodów na starożytność miejsca. Analiza datowania radiowęglowego tych artefaktów wykazała, że niektóre pochodziły sprzed około trzech tysięcy dwustu lat, co było zgodne z szacowanym czasem życia Mojżesza. To odkrycie pogłębiło intrygę wokół dolmenu i jego potencjalnego związku z postacią biblijną. Jednak środowisko podwodne stwarzało znaczne wyzwania dla postępów zespołu. Mętne głębiny utrudniały widoczność, podczas gdy silne prądy i sama głębokość miejsca zwiększały złożoność operacji. Aby uzyskać głębsze zrozumienie znaczenia dolmenu, zespół skonsultował się z renomowanymi ekspertami w dziedzinie historii starożytnej i archeologii.
Skrupulatnie przestudiowali odzyskane ceramiki i narzędzia, analizując ich styl, wykończenie i materiały, a by określić ich wiek i pochodzenie. Zagłębili się również w starożytne teksty i lokalne legendy, szukając jakichkolwiek odniesień do zatopionych miast lub pomników w regionie. Chociaż folklor sugerował istnienie takich podwodnych konstrukcji, nie znaleziono żadnej bezpośredniej wzmianki o Mojżeszu ani dolmenie. Pomimo braku ostatecznych dowodów bezpośrednio łączących dolmen z Mojżeszem, odkrycie dodało nową, urzekającą warstwę do tajemnicy otaczającej jego miejsce ostatecznego spoczynku. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku Gates i jego zespół skrupulatnie zmapowali całą konstrukcję, zbierając bogactwo danych poprzez szczegółowe pomiary, zdjęcia i modele trzy D. Chociaż nie znaleziono ostatecznej odpowiedzi, ich pionierskie wysiłki oświetliły nową ścieżkę w ciągłym poszukiwaniu miejsca pochówku Mojżesza, pozostawiając trwałe dziedzictwo dla przyszłych poszukiwań. Inne tradycje i podejrzane miejsca. Co ciekawe, tajemnica wokół miejsca ostatecznego spoczynku Mojżesza wykracza poza chrześcijaństwo. Inne religie mają własne wierzenia i tradycje dotyczące tego, gdzie ta enigmatyczna postać mogła zostać pochowana. Ta wspólna fascynacja sprawia, że poszukiwanie prawdy pozostaje urzekającym i ciągłym przedsięwzięciem. W tradycji islamskiej miejsce zwane Nabi Musa, położone na pustyni judzkiej w pobliżu Morza Martwego, ma głębokie znaczenie. Wielu muzułmanów uważa, że jest to miejsce pochówku Mojżesza, znanego jako Musa w języku arabskim. W wierze islamskiej Musa jest czczony jako jeden z najważniejszych proroków, wielokrotnie wspominany w Koranie i kluczowy dla nauk islamu. Jego historia, która podkreśla wiarę, wytrwałość i boskie przewodnictwo, służy jako P potężna inspiracja dla muzułmanów na całym świecie. Miejsce Nabi Musa ma bogatą historię jako miejsce pielgrzymek i kultu religijnego przez wieki. Jego związek z Mojżeszem sięga średniowiecznego okresu islamskiego, około roku tysiąc dwieście sześćdziesiątego siódmego po Chrystusie, kiedy sułtan Bajbars, wybitny władca Mameluków, zainicjował budowę sanktuarium i meczetu na cześć proroka. Jednym z najbardziej godnych uwagi wydarzeń w Nabi Musa jest coroczna pielgrzymka, znana jako Fest Iwal Nabi Musa. Ta wielowiekowa tradycja zbiega się z muzułmańskim świętem Lailat al-Miraj, upamiętniającym nocną podróż i w niebo wstąpienie proroka Mahometa. Tysiące muzułmanów ze wszystkich środowisk gromadzą się w tym miejscu, aby uczestniczyć w ceremoniach religijnych, modlitwach i uroczystościach. Pielgrzymka, żywe i kolorowe widowisko, rozpoczyna się w Jerozolimie, a kończy w Nabi Musa, gdzie pielgrzymi zbierają się, aby oddać hołd i szukać błogosławieństw. Kompleks Nabi Musa jest świadectwem islamskiej architektury i dziedzictwa. Obejmuje kilka budynków, w tym meczet, sanktuarium i zakwaterowanie dla pielgrzymów. Style architektoniczne odzwierciedlają tradycje artystyczne okresu średniowiecza, z misternymi wzorami i ozdobnymi detalami zdobiącymi konstrukcje. Meczet służy jako centralne miejsce kultu, gdzie codziennie odprawiane są modlitwy. Sanktuarium, w którym podobno znajduje się grób Mojżesza, jest punktem centralnym czci i oddania. Przez wieki kompleks przeszedł liczne rozbudowy i renowacje przez różne władze islamskie, zapewniając jego zachowanie dla przyszłych pokoleń. Te ciągłe wysiłki podkreślają trwałe znaczenie tego miejsca jako miejsca o znaczeniu religijnym i dziedzictwie kulturowym. Nabi Musa jest symbolem wiary, historii i zachowania kultury dla muzułmanów. To święta przestrzeń, w której mogą łączyć się ze swoimi przekonaniami, szukać pocieszenia i celebrować swoje wspólne dziedzictwo. Coroczna pielgrzymka służy jako świadectwo trwałej mocy tego miejsca do jednoczenia i inspirowania wiernych. Wysiłki na rzecz utrzymania i ulepszenia kompleksu Nabi Musa odzwierciedlają głębokie zaangażowanie w zachowanie jego dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. W rezultacie to miejsce nadal prosperuje jako latarnia morska religijnego oddania i dumy kulturowej w sercu pustyni judzkiej. To tylko jedno z wielu fascynujących miejsc, które uważa się za miejsce ostatecznego spoczynku Mojżesza. Nasza podróż trwa, gdy badamy inne lokalizacje spowite tajemnicą i intrygą. Dżabal Harun, Jebel Harun, znana również jako Góra Aarona, to góra w Jordanii o głębokim znaczeniu historycznym i religijnym. Tradycyjnie uważa się, że jest to miejsce pochówku Aarona, brata Mojżesza. Jednak związek Dżabal Harun z samym Mojżeszem jest również zakorzeniony w tradycjach religijnych i historycznych przekazach. Narracja biblijna relacjonuje śmierć i pochówek Aarona na górze Hor, a Dżabal Harun jest często identyfikowana jako to samo miejsce. Chociaż Biblia nie wspomina wyraźnie, że Mojżesz tam został pochowany, niektóre interpretacje i tradycje sugerują taką możliwość. Góra ma ogromne znaczenie w tradycjach judaistycznych, chrześcijańskich i islamskich, co czyni ją miejscem pielgrzymek i duchowej refleksji dla wiernych różnych wyznań. Eksploracja Dżabal Harun i jej potencjalnego związku z Mojżeszem wymaga wieloaspektowego podejścia. Narracje biblijne, tradycje religijne, do wody archeologiczne i znaczenie góry w różnych wyznaniach przyczyniają się do ciągłego dochodzenia. Chociaż tajemnica miejsca ostatecznego spoczynku Mojżesza pozostaje nierozwiązana, poszukiwania trwają, napędzane głęboką ciekawością i szacunkiem dla dziedzictwa tej ikonicznej postaci. Biblijna relacja o śmierci Aarona. Zagłębmy się w historię biblijną. Według Księgi Liczb Starego Testamentu Mojżesz i Izraelici spędzili czterdzieści lat wędrując po pustyni po opuszczeniu Egiptu. Podczas tej podróży Mojżesz otrzymał od Boga dziesięć przykazań i inne prawa na górze Synaj. Podczas podróży zbliżyli się do ziemi Kanaan, która była ziemią obiecaną. W Księdze Liczb w rozdziale dwudziestym ważne wydarzenie miało miejsce w pobliżu Góry Hor. Bóg powiedział Mojżeszowi i Aaronowi, aby zebrali wszystkich Izraelitów. Następnie poinformował Mojżesza, że Aaron umrze, ponieważ wcześniej nie przestrzegali jego instrukcji. Tak więc Mojżesz zabrał Aarona i Eleazara, syna Aarona, na górę. Aaron zmarł tam, a Mojżesz i Eleazar zeszli bez niego. Śmierć Aarona oznaczała koniec jego służby jako arcykapłana i przywódcy Lewitów. Miejsce, w którym zmarł Aaron, jest tradycyjnie utożsamiane z Dżabal Harun. Ta identyfikacja była podtrzymywana przez tradycje judaistyczne, chrześcijańskie i islamskie, z których wszystkie uznają znaczenie góry w śmierci i pochówku Aarona. Jeśli chodzi o tradycje religijne, identyfikacja góry Hor z Dżabal Harun jest poparta historycznymi i religijnymi interpretacjami. Żydowscy uczeni i rabini od dawna wierzyli, że śmierć i pochówek Aarona miały miejsce w Dżabal Harun. Biblijna historia Mojżesza towarzyszącego Aaronowi na górę i nadzorującego jego śmierć potwierdza to przekonanie. Wcześniej chrześcijańscy pielgrzymi i uczeni również utożsamiali górę Hor z Dżabal Harun, postrzegając górę Harun jako ważne miejsce związane z biblijnymi historiami Mojżesza i Aarona. Ta tradycja była przekazywana przez wieki chrześcijańskich nauk i pism. W tradycji islamskiej Dżabal Harun jest bardzo szanowana. Muzułmanie wierzą, że Aaron, znany jako Harun w języku arabskim, jest pochowany na tej górze. Jest uważana za miejsce święte i wielu muzułmanów odwiedza ją jako miejsce pielgrzymek. Islamscy uczeni i historycy odnotowali znaczenie Dżabal Harun w tysiąc dziewięćset historii i praktykach religijnych islamu. Teraz ostatnia modlitwa. Przez nasze szczere badanie świętego Słowa Bożego, prawda, której szukamy, zostanie objawiona. Zanurzając się w Pismo Święte, Duch Święty oświeci nasze umysły, prowadząc nas przez proroctwa i odkrywając chwalebny powrót naszego Zbawiciela. Odłóżmy na bok omylne podszepty ludzi i trzymajmy się mocno niewzruszonych obietnic Bożych. W jedności i wspólnocie przygotujmy się na ten błogosławiony dzień, nasze serca przepełnione oczekiwaniem. Amen. Z ciężkim sercem kierujemy nasz wzrok na Bazylikę Grobu Świętego, miejsce, gdzie cienie konfliktu przesłoniły jej boski blask. W pokornej modlitwie błagamy o interwencję Boga, pragnąc, aby pokój zstąpił na tę świętą ziemię. Niech boska mądrość poprowadzi stróżów tego świętego miejsca, aby mogli znaleźć wspólny grunt i przywrócić harmonię temu miejscu kultu. O Panie, błagamy Cię, abyś zmiękczył zatwardziałe serca tych, którzy żywią wrogość w tych świętych murach. Zastąp gorycz współczuciem, a urazę dobrą wolą wobec swoich braci w wierze. Niech duch jedności i przebaczenia panuje najwyżej. Wznosimy modlitwę za wszystkich, którzy podróżują do Bazyliki Grobu Świętego, których serca są pełne nadziei i tęsknoty. Niech ich pielgrzymka będzie doświadczeniem transformującym, zbliżającym ich do Ciebie i wzmacniającym ich wiarę. Niech znajdą pocieszenie, uzdrowienie i odnowę duchową w tej świętej przestrzeni. W Twoim nieskończonym miłosierdziu, drogi Panie, usłysz nasze szczere błagania o jedność, pojednanie i trwały pokój. Niech Bazylika Grobu Świętego pozostanie promiennym latarnią nadziei, świadectwem Twojej bezgranicznej łaski i przemieniającej mocy wiary. Amen.